Cześć widzowie, witajcie w nowym odcinku z Minecraft, część 3. Jezu, jak szybko części te lecą, w ogóle zauważyłem. No i dzisiaj, nie wiem, może to będzie ostatnia część. Domo postaramy zdobyć ten diamenta może w dzisiejszym odcinku. Aha. Dobra, już widzę zrespienie. Poza tym zadziałało. Widzę, że ten Minecraft niczego nie przeoczył. Błagam, daj mi 4. Dobra. Daj mi, gościu. Idziemy kontynuować nasz domek. W ogóle jak jeszcze nie nagrywałem, to chyba poza nagraniami budowałem sobie właśnie domek. Dobra. Mamy rogi gotowe. Tylko 4 rogi gotowe mamy. W ogóle jak chcecie więcej serii, to dajcie znać w komentarzach. Bo moim celem na razie to jest zdobycie diaksów. Bo już sobie zrobiłem sobie poza nagrywkami. Robiłem sobie, o, właśnie wejście do kopalni, którą znalazłem. Tutaj jest pełno surowców. Węgielo można wziąć. Strasznie dużo tutaj jest węgla. I żelaziwo. What? Ile żelaziwa? Zrobię sobie coś z żelaza. Netheraki.
Tutaj może coś będzie, bo jakby co, to się nie kończy. Trzecia część. O, żelazo. Pięknie. W ogóle nie wiem, na jakiej kratce jestem wysokości. Ale myślę, że na pewno jestem mniej niż 40. Dobra, tutaj sobie ten. Ej, nie zauważyłem. Nie, chyba drewnianym kilofem nie zdobędę żelaza. Co 27, 27 już rud. Co jest? Szkoda, że nie ma lawy, to by była większa szansa na diamenty. I to perki. Nie no, już do góry idziemy. O, żelazo. Teraz wrócę. Żelazo, żelazo, żelazo. Co jest? Ale ile ostatnio jak byłem w kopalniach znajduję żelazo. To jest hit. Ile ja znajduję żelaza. Że żadnej rudy nie znalazłem oprócz żelaza. Żelaza jest najwięcej, nie? O, schodzimy dużo niżej. Żadnych diamentów? Dobra, idziemy na zewnątrz. Bo już... A, zapomniałem, przeoczyłem żelazo. Akurat. Dobra, mam jeszcze trochę drewniany.
Lawa pulka. Tylko nie mam żelazny, więc mogę chyba tam pójść. Akurat żelazo znalazłem, co jest. Żelazo. Żelazo, dziękuję. Nie no, ja już mam tak dużo żelaza, że teraz nie będzie miało co zbierać żelaza. Dobra, jest lawa pulka, a koło lawa pulki są diamenty. Nie no, tutaj diaksów nie znajdę. Dobra, koniec diamentów, znaczy żelaza kopania. Zbyt wiele już żelaza jest. Strasznie wielkie są te kopalnie. Łatwo się pogubić. Ale już na spokojnie jestem przy tym. Przy schodach, więc mogę sobie pójść na górę. Drewna trochę pozbierać i sobie poprzepalać żelazo. W ogóle jeszcze nie zrobiłem piecyka. Piecyk proszę mi zrobić, bo ja... Dobra. Dzięki za piecyk. Ale naprawdę dużo mam surowców do przepalania. Paliwo. Co będę mógł zrobić z paliwa? Znaczy z żelaza. Muszę gdzieś znaleźć diamenty, nie? Muszę gdzieś znaleźć diamenty. O, kto nie idź. Diamenty gdzieś muszę znaleźć, nie ma opcji, że nie. Mogę sobie zrobić ten. Nie wiem po co, ale sobie zrobię. Króweczki. Dobra, żeby się nie zgubić. Krowy. Koń powinien mi dać skórę. Dobra, są dwie skóry.
O, zdechł tu ktoś? Dobra, mamy. Żelazo 8. Możemy sobie zrobić obraz. Nie wiem czemu, ale to mogę sobie... Nie wiem, co tutaj postawić. Kilo? Nie wiem, jakiś ceny surowce wezmę, daj mi to. Dobra, żelazne nożyce sobie zrobię. Mamy. Pięknie mamy. Dobra, nie wiem po co zrobiłem tabliczkę, ale mam tabliczkę. A, obsydian sobie wezmę. Tabliczce. To mi oddaj. Mogę napisać książkę. To muszę mieć dużo trzciny. Terakota, terakota. Obuta, obuta, obuta. Nie wiem, czy... Skrzynkę sobie zrobię. Dobra, idę spać. I budzisz kolejnego dnia, ja nie mogę. Jak strasznie dużo. Czekaj, a... Kula ognia mogę sobie przyczepić, nie wiem czemu. Dobra. Dobra. Postawię sobie pochodnie. Dobra, mamy.
Dobra, mamy coś takiego. Idziemy po drewno. A może się przepaliło całe żelazo, co sobie robię żelazną siekierę od razu. Dobra, akurat wezmę. O, 5, okej. Co mogę sobie zrobić? Dobra. To tak śmierdzi. Dobra. Zrobię sobie na wszelki wypadek zbroję. Bym miał upadek z wysokości. Dobra, półpłytka to mogę zrobić. Mogę zrobić żelazną klapę. Ej, mogę zrobić żelazną półpłytkę. Dobra. Mamy. Dobra, nie wiem, zrobię coś takiego. Coś takiego, coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Dobra, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Dobra, nie wiem. O! Żeby umylić czas, zrobię sobie coś takiego. Yep. Jeszcze raz może zrobić półpłytkę. Super! Dobra. Pułapkę zrobię tu. Nie wiem, gdzie zrobić pułapkę. Mamy ostatnie drzwiczki. Nie wiem, zrobię to na dworzu. Wejdź, wejdź, wejdź. Dobra, cyk.
Dobra, mamy. Dobra, nie wiem, co porobić w Minecrafcie. Mogę robić cyk? Dobra, zepsute to. I do niczego jest ten. Gdzie jest siekierka, bo już mam dosyć tego mechanizmu z tego. No. Dobra, piszcie w komentarzach, czy chcecie z tej serii Minecrafta. Dobra, wreszcie nie ma tych. Cześć. Dobra. Ej, lama daje skórę? Kiedy? Dobra. He, he, he. Dobra, dziękuję. Jeszcze żółty barwnik sobie zrobię. O. Żółty sobie barwnik zrobię. Dobra. Dzięki. Żółty. Proch potrzebny. W ogóle piszcie, czy chcecie więcej takich tam. Budki. Budki. Wiem zrobić coś takiego. Barwnik. Barwnik spożywczy, dobra. Się barwnika. Daj się farbować buty, o co chodzi?
Da się farbować buty, czyli te buty nie są mi potrzebne, okej. Dobra, nie wiem, co porobić. Mam drewienko. Mam żelazko. Aż tyle żelaza, co ja nie potrzebuję. Dobra. Dobra, wkurzony jestem. Zezłościliście mnie. Trzymaj i żelazo mam. Ej, smycz mam. Dobra, musimy coś jeszcze porobić. Co się skraftować? Mogę kraty zrobić. Taki żelazny blok? Nie, nie chcę. A to blok węgla. A z czego się robi obsydian w ogóle? Kompas potrzebuję. Dobra. <clears throat> Wszystkie rzeczy. Blok węgla. Zrobić z węgla. Dobra, gdzie to? Ja kocioł mogę zrobić. Dobra, nie wiem mi po co, ale zrobię. Wiaderko jeszcze zrobię.
Wiaderko i patrzcie to. No patrzcie, cyk. Cyk. Bierzemy wiadereczko. Bierzemy kosiołeczko. A dobra, idziemy spać, idziemy spać. Dobra. Idziemy spać i wam pokażę coś na pożegnanie. Dobra. Wchodzimy, patrzcie, cyk. Tak. A dobra, najpierw trzeba ten. Zrobić coś takiego. Idziemy, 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 idziemy. Patrzcie, jak to mistrzynia robi to, co chce. Ale mnie wkurza. Dobra, dobra. Dobra, cyk, cyk. Dobra. Water skill. Dobra. Dobra, i teraz patrzcie, co chcę zrobić na pożegnanie teraz. Cyk. To w ogóle rozwalę, bo to niepotrzebne. Co, ja drewno kilofem? Nie no, ten odcinek by mi trwał wieczność, nie? I mogę tutaj postawić piecyk. Patrzcie to. Cyk. Cyk. Jestem, ale nie pływam. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze chwilka. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i koniec odcinka.